Z pomocą ExpertSender Customer Data Platform wyślesz kody rabatowe w newsletterach i wiadomościach e-mail użytych w scenariuszach. Jednak aby to zrobić, najpierw musisz stworzyć zestaw kodów. Ten temat dokładnie wytłumaczyliśmy w poprzednim wideo oraz w dokumentacji. Linki do tych materiałów znajdziesz w opisie filmu. Za chwilę przeprowadzę Cię przez proces dodawania kodu rabatowego w wiadomości e-mail za pomocą treści dynamicznej, tzw. Dynamic Content. Jest to fragment tekstu w języku skryptowym, który umożliwia zaawansowaną personalizację wiadomości e-mail, w tym wstawianie unikalnych kodów rabatowych. W menu bocznym wybierz Kampanię, a następnie podsekcję e-mail. Teraz kliknij Stwórz e-mail. W podstawowych ustawieniach wprowadź niezbędne dane i określ wskaźniki, które chcesz śledzić. Kolejny krok to stworzenie treści maila. Na potrzeby tego filmu wybierzemy sobie gotowy szablon maila na pierwszy dzień lata. W zależności od tematu, Ty możesz użyć innego szablonu lub samodzielnie stworzyć całą kreację. Oczywiście szablon ten należy odpowiednio zmodyfikować, by zgadzał się z tematem naszej kampanii. Teraz za pomocą funkcji Scal Tagi dodamy treść dynamiczną Użyj kodu rabatowego. W tym miejscu należy wpisać numer ID zestawu kodów rabatowych, który ma zostać wykorzystany w tej wiadomości. Aby sprawdzić numer ID w panelu bocznym, wybierz Klienci, a następnie Kody rabatowe. Zestaw, z którego chcemy skorzystać, ma ID 9. Wracamy do kreacji maila i w tym miejscu podstawiamy 9. Gdy wiadomość zostanie wysłana do klienta, automatycznie zaciągnie się jeden z unikalnych kodów ze stworzonego wcześniej zestawu. Z pomocą treści dynamicznych dodasz nie tylko kody rabatowe importowane do ExpertSender, ale również te z zewnętrznego źródła, np. z Twojego serwera. Gdy chcesz wysłać kod rabatowy z listy, którą trzymasz u siebie na serwerze bądź w innym narzędziu zewnętrznym, musisz użyć innej treści dynamicznej. Kliknij Scal Tagi, a następnie wybierz Pobierz treść zdalną. Jeżeli Twój sklep umożliwia pobieranie kodów rabatowych za pomocą API, przy wykorzystaniu metody typu GET, w tym miejscu należy wstawić kod URL tej metody, np. www.twojsklep.pl/kody rabatowe /kampania lato 15. Musisz zwrócić jeszcze uwagę na parametr bools unique, który może przyjmować wartości true lub false. Informuje on o tym, czy zdalny serwer zwraca unikalne odpowiedzi. Jeżeli flaga isUnique jest ustawiona na true, zwracana odpowiedź jest unikatowa. W przypadku takiego ustawienia przy kodach rabatowych każdy użytkownik otrzyma unikalny kod. W przypadku ustawienia flagi na false, dane zostaną skaszowane na 5 minut i każdy użytkownik otrzyma w tym czasie nieunikalną odpowiedź, czyli taki sam kod będzie wysyłany do wszystkich. Jeżeli nie określi się parametru unique, zostanie on z automatu potraktowany jako false. Teraz pozostaje Ci już tylko ustawienie odbiorców, a następnie zaplanowanie wysyłki np. 24 godziny przed pierwszym dniem lata.